Wigilię na sportowo od rana spędzali biegacze i rowerzyści z Gniezna. U progu świąt na Wenecji i to mimo niepogody około 300 osób zaliczyło tradycyjną wigilijną dychę. Miłośnicy dwóch kółek natomiast po raz pierwszy zorganizowali rajd rowerowy pod nazwą Powolny Objazd Miasta.
Wczoraj wszystko zrobiłam po pracy, ugotowałam, posprzątałam, także dzisiaj tylko przyjemności.
Wspaniała inicjatywa. Ludzie mogą się jeszcze przed tym wspaniałym świętem spotkać, porozmawiać, pocieszyć. No i zawsze jakaś tam charytatywna współpraca dla kogoś, która może być wykonana.
Wigilijna Dycha to tradycja, to jest jedyny bieg rozgrywany w Wigilię w Polsce. Dzisiaj mamy ponad 250 osób, było 5 minut temu, nie wiem ile jest teraz, ciężko to przeliczyć. W dniu dzisiejszym biegniemy dla Amelki. Wigilia to jest taki czas, że trzeba pomagać. Spotykamy się, ludzie z każdym rokiem coraz więcej. Pieniądze są zbierane do puszki kwestarskiej. Każdy, kto wrzuci dobrowolną kwotę, nie ma znaczenia, czy to będzie złotówka, czy 100, czy 500 złotych, dostaje numer startowy. Przebiegnie z tym numerem określony dystans, umownie jest to 10 km, ale nie trzeba przebiec. Liczy się cel tak naprawdę i każdy, kto przebiegnie jakikolwiek dystans, dostaje na mecie medal. Oprócz tego mamy dla wszystkich słodkie ciasteczka.
Na Amelkę zebrano w ramach wigilijnej dychy 6704 zł i 97 groszy. Rowerowy powolny objazd miasta odbyło jedynie kilku gnieźnian.
Pogoda, myślę, jest też taka, że tak naprawdę na tym rowerze trochę mniej bezpiecznie niż zwykle, natomiast kilka sztuk też przyjechało. Przede wszystkim jest to godzina, w którym biegacze tak naprawdę rozpoczynają swoje świętowanie, bo ta wigilijna dycha już kolejna, z tego co wiem, to taka tradycja wokół jeziora Wenecja będzie się tutaj odbywać. My troszeczkę pozazdrościliśmy, nie ma co ukrywać takiej trochę zdrowej zazdrości, bo tak naprawdę w ruchu przed świętami myślę, że każdemu może brakować i mimo tej aury parę kilometrów, myślę, w ramach POM, czyli powolnego objazdu miasta, na pewno pokonamy. Czekamy tak naprawdę na tą chwilę, na to, aż zbierze się nasza większa grupa. Myślę, że jedno kółeczko w koło Wenecji, później objazd centrum. Spokojnie, powoli, bezpiecznie, tak żeby na te święta w całości do domu wrócić i świętować razem z rodzinami, z najbliższymi.
Powtórka za rok i być może pogoda dla rowerzystów będzie bardziej zachęcająca, czego życzymy.